Partnerem podcastu jest grupa Enea. Cześć! Ostatnie dwa miesiące były niezwykle intensywne, ale bardzo dobry rezultat przyniosły nasze działania i plany, o których dzisiaj opowiem Wam w podcaście Pro N G O. Posłuchajcie, co wydarzyło się czwartego i piątego września w Krakowie. Posłuchajcie, jak wiele osób spotkało się i o czym rozmawiali podczas Network Night. Posłuchajcie też, jak Kraków stał się stolicą tematów związanych z E S G, A I i zrównoważonym rozwojem. To wszystko w dzisiejszym odcinku podcastu Pro N G O. Zapraszam do odsłuchania. Zacznijmy od tego, że w ciągu ostatnich dwóch miesięcy byliśmy mocno zaangażowani w przygotowanie konferencji C S R i E S G od ludzi dla ludzi. Jest to wydarzenie, które w tej formule organizowaliśmy już po raz trzeci. Wszystko po to, aby łączyć sektory, dostarczać wiedzę, ale też budować sieć kontaktów. Budujemy pewnego rodzaju ekosystem wzajemnego wsparcia N G O, biznesu, ekspertów, usługodawców. Wszystko po to, aby trzeci sektor mógł jeszcze efektywniej działać i pomagać beneficjentom, a biznes, żeby mógł korzystać z dobrodziejstw, z ciekawych projektów, z gotowych tak naprawdę do realizacji aktywności. I to wszystko udało nam się osiągnąć. czwartego września spotkaliśmy się w jednym z hoteli w Krakowie na Network Night. Celem tego projektu było przede wszystkim nawiązywanie kontaktów, budowanie relacji biznesowych, ale też wymiana doświadczeń pomiędzy organizacjami pozarządowymi, firmami, przedstawicielami działów H R, C S R, również E S G. W dużej części zaskoczyli nas też obecnością przedstawiciele zarządów dużych organizacji, międzynarodowych korporacji. I to wszystko dało przestrzeń ku temu, aby budować nowe projekty i współpracę. Blisko cztery godziny networkingu, sieciowania w przestrzeni hotelowej, na salach konferencyjnych, przy wspaniałym poczęstunku sprawiły, że stworzyliśmy wyjątkową atmosferę. Atmosferę, która sprzyjała nawiązywaniu kontaktów, sprzyjała otwartości, sprzyjała temu, aby rozwijać swoją aktywność, niezależnie od tego, czy reprezentujemy trzeci sektor, urząd, czy też środowisko biznesowe. Tego dnia spotkało się z nami około stu osób, które już wiemy po pierwszych sygnałach od wydarzenia, że są bardzo zadowolone z formuły, jaką przyjęliśmy, a myślę, że największą radość sprawia nam To, że również osoby często wycofane, nie mające doświadczenia, również introwertycy, mieli podczas wydarzenia okazję do tego, aby rozmawiać i rzeczywiście to robili. Nie było tutaj barier, nie było zamkniętych, hermetycznych sieci grupek osób. Wszyscy przyszli na wydarzenie, na Network Night po to, aby rozmawiać z otwartością, z chęcią budowania relacji i kontaktów. Myślę, że to wszystko sprawiło i ta atmosfera sprawiła, że sama konferencja piątego września również przebiegła bardzo pozytywnie. A co wydarzyło się piątego września? Spotkaliśmy się w Expo Kraków, aby przede wszystkim pozyskiwać wiedzę od ponad czterdziestu trzech panelistów, panelistek, którzy w trzech salach konferencyjnych przekazywali wiedzę na określony temat. W sali N G O-sowej spotkali się przedstawiciele organizacji pozarządowych, którzy wysłuchali prelekcji na temat skutecznej współpracy z biznesem, tego jak przygotowywać się do współpracy, jak budować oferty, jak docierać do osób decyzyjnych. Odpowiedzieliśmy na liczne pytania tych osób, również związane ze zrównoważonym rozwojem i E S G, ponieważ te trzy magiczne literki E S G obecnie sprawiają duże wyzwanie dla firm, ale w tych trzech literkach znajduje się też ogromna przestrzeń na to, aby organizacje pozarządowe dostarczyły firmom konkretne wskaźniki. Jeżeli będziecie dostarczać wskaźniki, będziecie partnerem, który długofalowo włączy się we współpracę z firmami. I o tym między innymi rozmawialiśmy na sali N G O, informując odbiorców o tak naprawdę potencjale, jaki kryje się w tych działaniach w perspektywie najbliższych dwóch, trzech lat. Sala biznes dedykowana była tematom zrównowa-, zrównoważonego rozwoju, różnorodności. Poruszaliśmy tam tematy również związane z E S G, ale dedykowane działalności C S R-owej, działalności H R-owej. Myślę, że najlepszy, e, rezultat udało nam się osiągnąć poprzez łączenie różnych grup ekspertów, którzy dyskutowali o tym, w jaki sposób ta różnorodność chociażby działa w organizacjach, jakie przynosi ona korzyści, w jaki sposób realizować projekty z ujęciem tak naprawdę różnorodności, czego powinniśmy się wystrzegać. Poruszaliśmy też mnóstwo tematów dotyczących, e, chociażby dekarbonizacji czy tematów flot samochodowych w dużych firmach i ich wpływu na otoczenie i środowisko. Mówiąc krótko, było bardzo dużo tematów obecnie obowiązujących firm, e, tak naprawdę tematów, które w firmach stanowią ogromne wyzwanie. O tym rozmawialiśmy i z tą dawką wiedzy uczestnicy wyszli z naszego wydarzenia.
Pozostała trzecia sala, czyli sala technologii i innowacje, to miejsce, gdzie odbyła się jedna dyskusja i kilka prezentacji związanych ze sztuczną inteligencją. Tak, podczas debaty rozmawialiśmy o tym, w jaki sposób przygotowywać się do zmian, jakie niesie ryzyko sztuczna inteligencja, z czego możemy korzystać, aby nasz biznes, nasze organizacje rzeczywiście się rozwijały i udało się to osiągnąć, a poprzez dedykowane prezentacje uczestnicy mogli zgłębić wiedzę na temat tego, w jaki sposób tą sztuczną inteligencję w praktyce zastosować w swoich organizacjach. Wydarzeniu towarzyszyło również klasycznie targi branżowe, gdzie gościliśmy kilkudziesięciu wystawców od fundacji korporacyjnych przez organizacje pozarządowe, po biznes, po wystawców dostarczających naprawdę szeroki zakres i wachlarz usług, ale też wystawców, i tutaj e, ogromnie mnie to cieszy, wystawców, którzy zwłaszcza w kontekście trzeciego sektora byli dobrze przygotowani do rozmów, posiadali własne oferty, przygotowywali się do tego wydarzenia przez dłuższy czas i widzieliśmy po, po, podczas tego wydarzenia, że oczekiwali oni po prostu dialogu. Nie czekali na to, aż firmy czy uczestnicy zgłoszą się do nich, ale sami nawiązywali kontakt, budowali te relacje, proponowali współpracę win-win, zapraszając do swoich projektów. Myślę, że to jest największym sukcesem. To wydarzenie traktuję jako pewnego rodzaju święto Fundacji Pro N G O, gdzie po całym roku edukacji trzeciego sektora, dostarczania różnych materiałów, informacji, szkoleń, kursów, staramy się spotkać raz do roku, aby pokazać progres, jaki następuje. I muszę Wam powiedzieć, że obserwuję ten progres z dumą, chociażby na LinkedInie, gdzie cztery lata temu, kiedy zaczynaliśmy mówić o tym, że warto być na LinkedInie, że organizacje pozarządowe powinny prowadzić tam komunikację, pokazywać swoje działania i projekty, wiele osób informowało nas, zwłaszcza z biznesu, o tym, że nie no, LinkedIn to taka branżowa platforma, tu są eksperci, tu jest biznes, N G Osy przyjdą i będą prosić o pieniądze i nagle to będzie taka dziwna komunikacja. Jestem dumny z trzeciego sektora i z organizacji pozarządowych, ponieważ widzę, że wiele z nich prowadzi tam wspaniałą komunikację. Zaprasza do nawiązywania partnerstw, pokazuje efekty swoich działań, pokazuje wartości, jakie może dostarczyć zarówno firmom, jak i pracownikom. Uważam, że jest to bardzo dobry kierunek rozwoju i myślę, że mieliśmy w tym swój bardzo duży udział, że właśnie na tej platformie coraz więcej dojrzałych organizacji rozpoczyna swoją przygodę i myślę, że możemy ocenić je na piątkę.
Co więcej, obecnie widząc, jak wydarzenie C S R i E S G od ludzi dla ludzi przebiegło, widząc rezultaty tych rozmów, widząc opinie uczestników w superlatywach, zwłaszcza na platformie LinkedIn, możecie przeczytać na nasz temat bardzo dużo pozytywnych komentarzy. Doszliśmy do wniosku, że chcemy utrzymać tą formułę. Dlatego już teraz zapraszam Was do dołączenia do Pro N G O Clubu. Jest to projekt, w którym chcemy budować ekosystem organizacji pozarządowych, firm świadczących usługi, dostarczających produkty, ale też firm międzynarodowych, firm zainteresowanych zrównoważonym rozwojem, tematami C S R-u, tematami E S G. Ponieważ w klubie będziemy tak naprawdę networkować i rozwijać swoją wiedzę o obecne trendy, o wyzwania, jakie stoją przed biznesem. Będziemy dostarczać uczestnikom i członkom klubu. Myślę, że bardzo wartościowe informacje dotyczące przeglądu biznesu, przeglądu obecnych sytuacji na rynku, wyzwań, przed którymi stoją. Będziemy też dostarczać wartość edukacyjną, czyli przy spotkaniach kwartalnych, które będą się odbywały w Centrum Pro N G O w Krakowie. Planujemy angażować ekspertów, ekspertki, których obecność pozwoli lepiej zrozumieć, jak przygotować się do zmian, jak te zmiany wprowadzać w naszych organizacjach, jak dopasowywać oferty czy też usługi, którymi dysponujemy. Ale też budujemy ten ekosystem po to, ponieważ w każdym N G O się występują potrzeby, czy to na usługi graficzne, księgowe, czy usługi prawne. Zależy nam na tym, aby stworzyć ekosystem, który w pełni wspiera organizacje pozarządowe, żebyście bez wahania mogli wiedzieć i korzystać z dobrodziejstw, które oferuje klub, ze zweryfikowanych osób, organizacji świadczących usługi. Dla biznesu myślę, że największą wartością w klubie będzie to, że będziecie mieli dostęp do <clears throat> przepraszam, bo tutaj no niestety już gardło odmawia posłuszeństwa po tylu rozmowach, ale biznes będzie mógł skorzystać z klubu przede wszystkim poprzez dostęp do wyjątkowych projektów, ponieważ widzimy w Centrum Pro N G O, że to przy nas tworzą się nowe inicjatywy C S R-owe, nowe projekty społeczne od dojrzałych N G O sów. I biznes będzie miał właśnie dostęp do tego, aby w pierwszej kolejności poznać te projekty, poznać organizacje, które za nimi stoją i włączyć się w tę realizację, zanim inni usłyszą o tych projektach. Myślę, że to jest niezwykle ważne, ponieważ jeżeli dołożymy do tego elementy związane z E S G, z gotowością do realizacji projektów odpowiadających na obecne wyzwania firm, to tak naprawdę możecie znaleźć mnóstwo, mnóstwo pozytywnych aktywności, pozytywnych projektów i być pierwszymi organizacjami, które włączą się w takie realizacje. Trochę porównując to do scoutingu w piłce nożnej. Chcemy odkrywać te talenty, chcemy pomagać budować talenty i projekty w N G O sach. Cały czas to robimy, widzimy, że przynosi to rezultat, a wasze firmy będą mogły być przy tym i brać aktywny udział, włączać się w te projekty i również, no tak naprawdę realizować je w zgodnie z własnymi wartościami w firmie, być może w roli partnerów, sponsorów, czy też uczestników tych inicjatyw. Zapraszam na stronę centrum pro N G O kropka p l ukośnik club, gdzie znajdziecie komplet informacji na temat klubu. Obecnie przygotowujemy się do najbliższych spotkań, które już początkiem października, a kolejne spotkanie członków klubu w grudniu. Także zachęcam Was do tego, aby dołączyć do projektu. I jednocześnie chciałem podziękować wszystkim partnerom, sponsorom, wystawcom, prelegentom, panelistkom, ale też uczestnikom wydarzenia C S R i E S G od ludzi dla ludzi. Wspólnie pokazaliśmy, że ten projekt rzeczywiście wpływa na trzeci sektor, wpływa na myślenie i wzajemne zrozumienie sektorów. I to jest chyba najważniejsze w tym wszystkim, abyśmy umieli rozmawiać, nawiązywali kontakty po to, aby wspierać jeszcze lepiej beneficjentów tych organizacji. Bardzo Wam dziękuję za dzisiejszy odcinek i do zobaczenia w kolejnych odcinkach podcastu Pro N G O. Do zobaczenia.